Hej, Kary, Cokolwiek robisz, przestań i przyjeżdżaj do mariny. Czekam tu na ciebie. Okej, okay, będę tam niedługo. Zajebiście. To czekam. Night City Marina, Pierce IV. Szczurze lądowy. Może chodę na mały rejs? Zabawimy się. Powiedz najpierw o co tu chodzi: Chodzi o nowe początki i życiowe pętle. Życiowe pętle? Wy nie psuj sobie niespodzianki. Płyniesz czy nie? Okej, okay, okej, okay, brzmi nieźle. Wchodzę w to. No, i to mi się podoba. Płyniemy. Tylko znajdę ten pieprzony guzik od. Ach, pieprzyć to Zimuraju, naprzód. Piosenka nie kojarzy jej. Bo to nowy kawałek. Mam w głowie pomysł na riff. Czuję, że wyjdzie z tego zajebista rzecz. Fajna gitara. To unikatowy Lancaster. Jeden z pięciu modeli tej serii. Drugi wisi w gabinecie szefa Techu. Trzy pozostałe chyba gdzie? A przebiegunowany magnes w pikapie, chyba nowe progi i zamontowane wibrato kaimaru. Pędzawe przebarwienia na stronach to podobno krew Denisa Forda, tego bluesmana. Dobra, to powiedz wreszcie o co chodzi. O życiowe pętle. Czyli? No pętle. Zamykasz jeden rozdział, otwierasz drugi. Życie składa się z takich pętli. No, powiedział mi o nich mój guru. <słuch> guru. Tak, mam swoje duchowe potrzeby. Odwiedzam Kiana co parę lat. Ma zajebistą jurtę w Tandalanie. Totalne odludzie łącznie z blokerami siedzi. Ostatnio powiedział mi, że potrzebuje zamknięcia. Wyrwania się z pętli. Dlatego tu właśnie jesteśmy. To zamknięcie. Chodzi ci o Johnego. O twoją walkę z cieniami. Nie. Może trochę tak. Wiesz, zrobiłem karierę, zgarnąłem szmal, bez czarnego da się żyć. Ale o nim nie da się zapomnieć, czasem kurwa chciałbym po prostu wyrzucić go sobie z głowy. Chyba wiem, jakie to uczucie. No i co z tymi pętlami? Chodzi o to, że swój pierwszy naprawdę dobry kawałek napisałem właśnie na morzu teraz znowu coś mi zaczyna ciekawego wychodzić spod palców. Pętla. A ta pierwsza piosenka zna? Bleed the Beat. Napisałem ją w czasie na statku. Wiesz, jak turystyczny, kilka pokładów, baseny, bajery. Wszyscy myślą, że to kawałek o dojeżdżaniu korporacyjnych faszystów. A tak naprawdę? Całymi dniami i wieczorami zasuwałem stacą rozdając drinki. Potem komponowałem, aż sobie zdarłem opuszki do krwi. Potem musiałem uważać, żeby nie poplamić tej ich porcelany. No i wyszedł kawałek o krwawieniu pod okiem bogaczy. Reszty dopowiedzieli sobie inni. No ale to był hit. Jeden ze słynnych numerów samuraja. Ten nowy kawałek też taki będzie. Przełomowy. Nie potrzebowałeś do tego towarzystwa. Potrzebowałem do tego ciebie, Vi. Ostatnio dużo myślałem o całej tej aferze z Askrax. O naszych rozmowach no i o tobie. Przyniosł zmiany Vi? czułem się z tobą tak, no wiesz, do tej pory stałem w miejscu. A teraz? A teraz myślę o nowym kawałku. Myślę o nowej płycie. Wiem, że będzie zajebista. Inna. Wszystko będzie teraz inaczej. To się chyba nazywa olśnienie. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Idziemy o zakład. Kończę z awanturami, z szemranymi akcjami. Otwieram nowy rozdział. No. No dobra. Ale to wszystko od jutra. Okej, okay. teraz czas na chwilę wyzwolenia. Może kurwa mi pomożesz zamiast stać się gapić. Chaos i zniszczenie? To lubię. No, to łap coś Ciężkiego. Ale nie szkoda ci jachtu? <laughs> Błagam cię. Myślisz, że nazwałbym swój jacht Simuraj. To nie moja łajba. A czyja? Tego kutasa, Elbi Kowaczka. Kowaczka? Tego Kowaczka? <laughs> Nie zdążyłem mu podziękować za aferę z Askrax i parę innych jego zasług. Wybierz sobie coś i rozwal. Na jego koszt. Dobra, rozwalmy tę łódkę. No, wi witaj wśród żywych. No albo oszalał, albo wreszcie zmądrzał. Kurwa, nie mogę zdecydować. No. Dzięki. Masz jeszcze siłę? Pamiętasz siebie na tym wysypisku? On jest teraz w podobnym miejscu. To jego drugie narodziny. Czas na finałowe pół. honorem? Kurwa, idealnie. Chrzest ognia, chrzest wody. Za wyrównane rachunki! O, kuli ma tak Kovatek, pi chuju Sika no sin Tu do mnie. Tylko nie oddychaj zbyt głęboko. Zaczynam czuć ten fetor. Pięknie nie płonie. Cholera, coś nie wypucha. Ktoś już na pewno zauważył płomienie. Jeśli uratują to łajpę, to szlach mnie trafi. Może powinienem tam upchać więcej kanistrów, albo kupić C6 na czarnym rynku, jak myślisz? Nieważne. Nie było co. Wariat jesteś. Ale zatęczyłeś na krawędzi ze mną. Fajne uczucie, co? Miałem inne wyjście? <laughs> nie, nie. Nie udawaj, że to wszystko cię ci nie dotyczyło. Mogłeś wycofać się w każdej chwili. Dzięki mi. To był niezły wieczór. Pierwsze próby w samuraju. Poradne, ale prawdziwe. Zajebiste. Ciekawy zwrot akcji przyznanie. Spierdalajmy stąd zanim zawieją od tamtej strony i poczułem smród. Podwieźcie. Jasne. No to chodź.